Niewiele osób wie, że Mel Gibson wątpił kiedyś, czy pasja Chrystusa zostanie kiedykolwiek ukończona. Sprzeciw, ryzyko finansowe i osobiste zawirowania sprawiły, że zakwestionował wszystko. Ale coś większego niż on sam popchnęło go do przodu. Czy mógł sobie wyobrazić, że wiele lat później jego wiara zostanie poddana jeszcze bardziej osobistej próbie? I co się dzieje, gdy człowiek, który przedstawił cierpienie na ekranie, jest zmuszony znosić je w prawdziwym życiu? Odpowiedzi kryją się w zwyczajnym popołudniu, w tętniącym życiem mieście, gdzie Mel spacerował samotnie, a jego umysł zasnuty był zmartwieniami. Nieudane spotkanie sprawiło, że był sfrustrowany, zwiększając ciężar osobistych zmagań, które już na niego naciskały. Zagubiony w myślach, ledwo zauważył głos wołający jego imię, dopóki słowa nie zamieniły się w obelgi. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zacznijmy od początku. Mężczyzna z twarzą wykrzywioną wściekłością wykrzykiwał oskarżenia na temat wiary Mela i pasji Chrystusa. Gibson zacisnął szczękę, chcąc to zignorować, ale nieznajomy nie przestawał. Jego wściekłość eksplodowała w jednym gwałtownym ruchu, pięścią uderzającą Mela mocno w twarz. Świat zawirował. Chodnik zetknął się z jego ciałem z dużą siłą. Ostry ból przeszył jego szczękę i leżał oszołomiony. Ludzie wokół niego zamarli, wpatrując się, ale nie chcąc działać. Napastnik zniknął w tłumie, pozostawiając po sobie jedynie ciszę i zimne ukłucie upokorzenia. Wtedy stało się coś niezwykłego. Otoczyło go ciepło niepodobne do niczego, co kiedykolwiek czuł. Złote światło popołudnia zdawało się zmieniać, intensyfikować, owijać wokół niego. Mel podniósł wzrok i zaparło mu dech w piersiach. Stał przed nim mężczyzna w promiennej bieli. Nie byle jaki mężczyzna. Jego obecność była przytłaczająca, a jednocześnie spokojna. Jego oczy wypełnione zrozumieniem, które przeszywało na wskroś duszę Mela. Jezus wyciągnął rękę. Mel zawahał się. Jego umysł ścigał się, by pojąć, co się dzieje. Ale gdy ich dłonie się spotkały, zalała go fala ciepła, unosząc nie tylko jego ciało, ale coś głębszego, coś w nim złamanego. Mel, przemówił Jezus. Jego głos był silny, ale łagodny. Ból, który odczuwasz, nie jest tylko twój. Ale ty, mój synu, możesz być światłem dla innych.
W oczach Mela pojawiły się łzy. Jego podróż dopiero się zaczynała. Ciężar słów Jezusa pozostał, gdy Mel podniósł się z ziemi. Spojrzenia osób postronnych pozostały, ale ledwo je zarejestrował. Przetarł twarz, czując ślad czegoś znacznie głębszego niż tylko atak. Bicie jego serca ustabilizowało się, ale poczuł nową, pilną potrzebę. Wszyscy stajemy w obliczu chwil, w których życie wydaje się nie do zniesienia, a ciężar naszych zmagań wydaje się zbyt ciężki do udźwignięcia w pojedynkę. W takich chwilach odpowiednia wiedza i wskazówki mogą wiele zmienić. To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występy Jezus, ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Złap go teraz, zanim znikną edycje. Nie znał imienia tego człowieka, ani nie rozumiał, co doprowadziło go do takiej nienawiści. Ale gorycz, którą Mel nosił w sobie przez lata, uraza, duma o ostrych krawędziach, nagle straciła swój uścisk. Spędził tyle czasu na obronie swojej wiary, ale czy kiedykolwiek naprawdę ją ucieleśniał? Ta myśl towarzyszyła mu, gdy opuszczał zatłoczone ulice. Znajomy rytm miasta brzęczał wokół niego, ale czuł się, jakby szedł przez coś niewidzialnego. Spotkanie pozbawiło go złudzeń, pozostawiając jedynie rozkaz, który wydawał się niemożliwy. Znalezienie mężczyzny nie było łatwe. Dni mijały na niespokojnych poszukiwaniach, a zapytania spotykały się ze wzruszeniem ramion lub lekceważącymi spojrzeniami. Ale upór doprowadził go do opuszczonego schronu na obrzeżach, gdzie zapomniani szukali schronienia przed światem. Powietrze w środku było ciężkie od wyczerpania. Mężczyźni i kobiety kurczowo ściskali miski z jedzeniem. Ich wyraz twarzy był tępy, a ramiona zgarbione od niewidocznych ciężarów. Migoczące światło fluorescencyjne nad głową rzucało cienie, które sprawiały, że pokój wydawał się mniejszy niż był. I wtedy pojawił się on. Siedzący samotnie przy najdalszym stoliku, twarz mężczyzny była teraz inna. Żadnej wściekłości, żadnego wyzywania, tylko puste spojrzenie kogoś, kto już dawno zaakceptował porażkę. Jego knykcie spoczywały na blacie, a na skórze widniały blizny po dawnych walkach. Na początku nie zauważył Mel, zbyt zagubiony w myślach. Mel podszedł do niego powoli, z rozmysłem. Nie planował, co powiedzieć. Mężczyzna w końcu podniósł wzrok, oczy rozszerzyły się w rozpoznaniu, a następnie zwęziły w zakłopotaniu.
Mel postawił przed nim tacę z jedzeniem. Żadnych słów, żadnych żądań, tylko ofiarę. Mężczyzna zacisnął szczękę. Jego dłonie zacisnęły się w pięści, ale się nie podniosły. Przez chwilę powietrze między nimi było gęste od niewypowiedzianej historii. Potem coś się zmieniło. Jego palce się rozluźniły. Jego ramiona lekko opadły. Podniósł łyżkę. Kilka pierwszych kęsów było powolnych, pełnych wahania. Mężczyzna ledwo podniósł wzrok. Jego palce zacisnęły się wokół łyżki, jakby spodziewał się, że to jakaś sztuczka. Napięcie w jego ramionach nie chciało ustąpić, nawet gdy ciepło posiłku osiadło w jego wnętrzu. Mel milczał, obserwując bez oceniania. Czuł, że powinien się odezwać, by przerwać niezręczną ciszę między nimi, ale coś w środku kazało mu czekać. Mężczyzna zbyt długo żył na marginesie. Znał wagę słów, które wymagały czegoś w zamian. W połowie swojego talerza mężczyzna gwałtownie odetchnął i potrząsnął głową. Dlaczego tu jesteś? Słowa były szorstkie, naznaczone niedowierzaniem. Myślisz, że dzięki temu jesteśmy kwita? Mel pochylił się lekko do przodu, opierając przedramiona na stole. Nie wierzę w liczenie punktów. Mężczyzna zadrwił, wbijając łyżkę w to, co zostało z jego jedzenia. Jego głos zniżył się, słowa wymruczał bardziej do siebie niż do Mel. Powinieneś był mnie uderzyć. Momenty takie jak te przypominają nam, jak wskazówki mogą zmienić wszystko. Jeśli szukasz zrozumienia, nie zapomnij. Twoja darmowa kopia e-booka jest nadal dostępna w przypiętym komentarzu. Ale tylko na krótki czas. Mel przyglądała mu się przez dłuższą chwilę. W jego wyrazie twarzy nie było goryczy, żadnych pozostałości po upokorzeniu, które czuł tamtego dnia na ulicy. Byłeś zły, powiedział po prostu. Mężczyzna zaśmiał się sucho. To mało powiedziane. Jego palce bębniły o krawędź tacy, zanim w końcu się rozluźniły. Mam na imię Samuel. Imię osiadło między nimi, nie wyróżniając się, a jednak była to mała zmiana, otwarcie. Jestem Mel. Usta Samuela wygięły się w coś bliskiego rozbawieniu. Tak, wiem. Jego palce prześledziły brzeg tacy, a jego spojrzenie w końcu się podniosło, nie w wyzwaniu, ale w ciekawości. I co teraz?
Mel zadał sobie to samo pytanie. Siedzenie w słabo oświetlonym schronie z mężczyzną, który kiedyś go uderzył, nie było dokładnie tym, jak wyobrażał sobie to spotkanie. Nie miał przygotowanej wielkiej przemowy ani wyćwiczonych mądrości do zaoferowania. Nie wiem, przyznał Mel, ale jestem tutaj. Po raz pierwszy od ich spotkania Samuel zatrzymał jego wzrok, szukając ukrytego warunku, niewypowiedzianego żądania. Nie znalazł żadnego. Kiwnął tylko raz głową, na tyle, by go zauważono, po czym wrócił do jedzenia. Deszcz uderzał o chodnik w stałym rytmie, który wsiąkał we wszystko, zanim człowiek zdał sobie z tego sprawę. Mel naciągnął mocniej płaszcz, gdy wyszedł ze schronu, a echa jego rozmowy z Samuelem wciąż się utrzymywały. Spotkanie pozostawiło w nim niepokój, nie z powodu jakiejkolwiek konfrontacji, ale z powodu tego, jak niedokończone to wszystko się wydawało. Nie było żadnego dramatycznego rozwiązania, żadnej pewności, że mężczyzna się zmieni, żadnego wyraźnego znaku, że cokolwiek z tego miało znaczenie, ale coś się zmieniło. Mijały dni i choć Mel powrócił do swoich rutynowych zajęć, jego myśli wciąż były zaprzątnięte tamtą chwilą. Ciężar słów Jezusa wciąż na nim ciążył. Przebaczył, ale czy to wystarczyło? Czy zrobił to, co powinien? Pomysł wkradał się powoli, początkowo niewypowiedziany. Historia, z której nie mógł się otrząsnąć. Nie chodziło o niego, ale o coś większego, coś, co zakorzeniło się w jego sercu. Każdej nocy przykuwał się do biurka, robiąc notatki, szkicując sceny, tworząc coś, co wydawało się większe od niego. Proces ten był bezlitosny i pochłaniający. Potem pojawiły się wątpliwości. Już wcześniej napotykał opór, ale to było coś innego. Jego ostatni film już wzbudził kontrowersje. Czy tym razem ktoś w ogóle posłucha? Czy świat się tym przejmie? Pewnego wieczoru, wyczerpany i niespokojny, zapadł w niespokojny sen. I tam, w ciszy jego snów, powróciło światło. Jezus znów stanął przed nim, nie jako odległa postać, ale bliski, namacalny. Te same oczy, ten sam wszechogarniający spokój. Ale tym razem nie był sam. Otaczał go tłum, którego twarze były zamazane, ale niezaprzeczalnie obecne. Ich postawy były wyczekujące, oczekujące, poszukujące. Klatka piersiowa Mela zacisnęła się. Wiedział, co to oznacza, zanim jeszcze Jezus przemówił. To dopiero początek.
Słowa te rozbrzmiewały głęboko w nim, niosąc ze sobą zarówno otuchę, jak i odpowiedzialność. Ludzie w wizji nie byli tylko widzami. Czekali na coś, na coś, co Mel miał dopiero wydać na świat. Właściwe słowa we właściwym czasie mogą zmienić wszystko. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, pobierz darmowy e-book teraz, zanim skończą się ostatnie egzemplarze. Znajdziesz go w pierwszym komentarzu. Obudził się z ostrym oddechem, wiadomość wciąż płonęła w jego umyśle. Decyzja została podjęta. Film musiał powstać. Pierwszy szkic wydawał się niekompletny. Wizja była jasna, ale czegoś brakowało. Mel chodził po swoim gabinecie, wpatrując się w porozrzucane na biurku kartki. Pisał już filmy, tworzył historie, które poruszały publiczność, ale ta była inna. To nie był tylko projekt, to była odpowiedzialność. Pomyślał o ludziach ze snu, ich wyczekujących spojrzeniach, cichej pilności w ich postawie. To było coś więcej niż rozrywka. To było wezwanie. Produkcja posuwała się naprzód, ale przeszkody pojawiały się na każdym kroku. Studia wahały się, obawiając się kontrowersji. Inwestorzy wycofywali się, nieprzekonani, że historia zakorzeniona w wierze może przyciągnąć współczesną publiczność. Mel spotykał się z odrzuceniem za odrzuceniem, tym samym sceptycyzmem, który otaczał mękę pańską. Cierpliwie znosił każde niepowodzenie, ale frustracja narastała. Każde zamknięte drzwi były jak test, każda przeszkoda przypominała o tym, jak trudna będzie ta ścieżka. Zdarzały się momenty, w których dopadały go wątpliwości, szepcząc, że może to zbyt wiele, zbyt ambitnie. Wtedy odezwał się nieoczekiwany głos. Samuel. Utrzymywali kontakt przez kilka miesięcy od ich pierwszego spotkania, choć ich rozmowy były rzadkie. Mężczyzna, który kiedyś wybuchał gniewem, zmienił się. Wciąż był szorstki na krawędziach, wciąż nawigował po własnym odkupieniu, ale teraz był w nim ogień, coś niespokojnego, coś poszukującego. Kiedy Mel wspomniał o filmie, Samuel słuchał uważnie. Opowiadasz tę historię, prawda? Tę, którą on w ciebie włożył? Mel zawahał się. Samuel pochylił się do przodu, patrząc mu w oczy. Więc zrób to. Nieważne, ile osób powie nie.
Prostota tych słów przebiła się przez szum wątpliwości. Mel skinął głową, zrzucając z siebie ciężar, z którego nie zdawał sobie sprawy. Projekt był kontynuowany, gromadząc niewielki, ale oddany zespół chętny do podjęcia ryzyka. Filmowanie rozpoczęło się w trudnych warunkach, z budżetem znacznie mniejszym niż oczekiwano. Ale gdy sceny ożyły, pojawiło się coś niezaprzeczalnego. Scenariusz, występy, atmosfera. W każdym kadrze czuć było obecność. Pomimo trudności film nabrał kształtu. Jeszcze przed premierą Mel wiedział, że nie jest to już tylko jego historia. Wieść o projekcie rozeszła się na długo przed ukończeniem filmu. Niektórzy nazywali go ambitnym, inni odrzucali jako kolejną próbę wywołania kontrowersji. Ale dla tych, którzy byli częścią jego tworzenia, było w nim coś innego. Coś, co trudno było wyrazić słowami. Premiera odbyła się w skromnym miejscu. Nic wielkiego, nic przytłaczającego. Mel wybrał to miejsce celowo. To nie miał być spektakl branżowy. Był przeznaczony dla tych, którzy będą widzieć poza ekranem. Samuel siedział z tyłu, wtapiając się w tłum. Odrzucił oficjalne zaproszenie, upierając się, że jest tam tylko po to, by oglądać, nic więcej. Jednak gdy film się rozpoczął, coś zmieniło się w jego postawie. Jego palce zacisnęły się na kolanach, a oddech zwolnił. Niektóre odpowiedzi przychodzą w nieoczekiwany sposób, tak jak ta chwila. Jeśli szukasz więcej, nie przegap szansę na pobranie darmowego e-booka. Wciąż tam jest, ale nie na długo. Ekran ożył scenami, które wydawały się zarówno znajome, jak i obce. Podróż człowieka zagubionego, poszukującego. Ciężar gniewu, ciężar urazy. A potem moment przełamania. Punkt, w którym poddanie się spotkało się z czymś większym. Samuel zacisnął gardło. To nie była tylko historia. To była jego historia. Gdy pojawiły się napisy końcowe, w pokoju zapanowała cisza. Nie była to cisza bezinteresowna, ale taka, która miała swoją wagę. Taka, która pojawia się, gdy coś pozostaje długo po ostatniej klatce. Mel stał z przodu, obserwując twarze w słabym świetle. Niektórzy płakali, inni siedzieli bez ruchu, pogrążeni w myślach, których nie byli gotowi wypowiedzieć.
Nie spieszyło mu się z mówieniem. Potem jedna osoba wstała, potem kolejna i jeszcze jedna. Żadnych braw, żadnych głośnych głosów, tylko wspólne zrozumienie, że coś się zmieniło. Jeśli ta wiadomość skłoniła cię do refleksji i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super podziękowanie. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Film zaczął żyć własnym życiem. Pokazy rozprzestrzeniły się, publiczność rosła. Przychodziły nie tylko wspólnoty wyznaniowe, ale także sceptycy, wędrowcy, ci, którzy nosili w sobie rany, których nigdy nie uznali. Przesłanie przecinało podziały, docierając do miejsc, których Mel nigdy sobie nie wyobrażał. W jednym z wywiadów reporter zapytał, czy spodziewałaś się takiego odzewu? Mel tylko się uśmiechnął. Nigdy nie chodziło o to, czego się spodziewałem. W ciszy swojego umysłu przypomniał sobie głos, który powiedział mu, że to dopiero początek.